O, tu jest fajna.
No ciekawa, ciekawa ta lampa jest. A chodźmy dalej.
No. O, ta by nam pasowała do salonu.
Ona nie będzie pasowała do salonu, ponieważ będzie ciemno przy niej.
Ale jest taka ładna, popatrz, i ten kolor taki, i ten fason by nam pasował. Mnie się bardzo podoba tutaj.
Tak, ale zwróć uwagę, że jest tylko na jedną żarówkę, jaką mocno musisz wkręcić, żeby duży salon oświetlić.
No ale jest taka ładna i wszystko pasuje. No zobacz, i tak kolorystycznie, i takim, i ten tutaj taki, no jak się nazywa taki rzucik?
Rozumiem. No wiem, o co chodzi, natomiast ona będzie niepraktyczna.
No.
Będzie trzeba znowu doświetlać, bo będzie ciemno w salonie.
No ale jest ładna.
Niepraktyczna.
No ale ładna.
Ale niepraktyczna. Tej na pewno nie kupimy.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witamy Was serdecznie.
Dzisiaj chcielibyśmy opowiedzieć coś o konfliktach, a dokładniej jak radzimy sobie z rozwiązywaniami konfliktów. W poprzednich spotkaniach mówiliśmy, że między nami pojawiają się konflikty w związku z różnymi temperamentami naszymi i w jaki sposób przez te lata naszego małżeństwa wypracowaliśmy sobie sposób, jak radzimy sobie właśnie z rozwiązywaniem tych konfliktów.
Każde małżeństwo, myślę, ma swój własny sposób i radzi sobie jakoś z mniejszymi lub większymi problemami, różnicami zdań. A chcielibyśmy się podzielić tym naszym, może akurat dla kogoś będzie to coś nowego, a może dla kogoś będzie to potwierdzenie tego, co właśnie robi. Pierwszym krokiem w tym naszym rozwiązywaniu konfliktów to jest przede wszystkim takie poznanie siebie. Dlatego tutaj, tak jak Marek wspomniał wcześniej, już dużo mówiliśmy o tych różnicach pomiędzy nami, ponieważ się po prostu poznajemy. Chociaż znam Marka już tak długo, bo ponad 30 lat, a jednak są takie sytuacje, kiedy jest w stanie mnie zaskoczyć. I myślę sobie, Jak mógł tak pomyśleć?
No, skoro pomyślałem, to znaczy, że mogłem.
Albo też, jak mógł tak zrobić?
Tak samo, skoro zrobiłem, to znaczy, że mogłem tak zrobić.
Tak jak w tym filmiku na początku, w tej naszej czołóweczce, zwracamy uwagę na inne rzeczy, tak? Co innego jest dla nas ważne, istotne, wartościowe. Tak naprawdę nigdy nie stanę się moim mężem, nigdy nie będę myślała jego myślami, nigdy nie będę patrzyła na świat jego oczami. Mogę tylko pewnych rzeczy od niego się dowiedzieć, mogę to zaakceptować, tak? Mogę to poznać i przyjąć, że tak jest. Chociaż jest to całkiem inaczej niż u mnie.
Takie otwarcie się na poznawanie, otwarcie się na coś nowego u współmałżonka, czyli w tym przypadku u mojej Reni, powoduje, że ja nie zamykam się w stereotypach, tylko staram się zaakceptować coś nowego, co się pojawi w Reni. Już dość dawno odkryliśmy taką prawdę, że ja Reni nie jestem w stanie zrozumieć. Mimo że jestem pragmatykiem, podchodzę bardzo rozumowo do wielu kwestii życia, to jednak jeśli chodzi o Renię i jej sposoby działania, myślenia, nie jestem w stanie tego zrozumieć.
I tu jest bardzo ważna rzecz. Czasami, słuchajcie, ja sama siebie nie <laughs> rozumiem, więc nie dziwię się, że Markowi też jest trudno.
Ale właśnie, jeżeli otwieram się, jeżeli staram się wsłuchać naprawdę, co się dzieje, to niejednokrotnie odkrywam nowe rzeczy i staję w pełnym podziwie. Jakkolwiek by nie rozumieć tego podziwu, czasami w podziwie jestem, dokładnie tak jak Renia przed chwilą powiedziała, jak można było tak wymyślić, czy tak zrobić. I to jest taki podziw troszeczkę, powiedzmy w moim przypadku zaskoczenie nie do końca przyjmowalne, ale też często jest to podziw, którym wyrażam to, co rzeczywiście mi się spodobało i co mnie zachwyciło. Ponieważ Renia u nas gotuje obiady, a więc bardzo często staję w podziwie, kiedy coś nowego, jakąś nową potrawę przygotowała. Zastanawiam się, gdzie ona mogła znaleźć pomysł na taką potrawę, po czym dowiaduję się, że tak po prostu wyszło. No co miałam, to zrobiłam. No dla mnie to nie jest normalne, bo ja całkiem inaczej podchodzę do gotowania. Ja na przykład muszę mieć wszystko wcześniej przygotowane, wszystko muszę mieć wyliczone. Jeżeli czegoś mi brakuje, to albo zmieniam propozycję menu, natomiast jeżeli jest taka możliwość, to staram się zdobyć, czyli kupić, czy ewentualnie pożyczyć po sąsiedzku. Jakkolwiek, zanim zabiorę się do gotowania, czy do w ogóle przygotowania jakiejkolwiek pracy, wcześniej muszę sobie wszystko przygotować, co też odbija się w przygotowaniu i w czasie realizacji danego projektu, czy danego pomysłu, który mam do zrealizowania.
Tak. Ale skąd wiedzielibyśmy o tych różnicach pomiędzy nami? No, gdybyśmy ze sobą nie rozmawiali, to byśmy się pewnie nigdy tego nie dowiedzieli. Może pewnych rzeczy moglibyśmy się domyślić, zaobserwować, no ale wiemy, że czasami w takich sytuacjach można się pomylić. Najlepiej zapytać u źródła. I stąd w tej sztuce rozwiązywania konfliktów mamy taki bardzo ważny pierwszy punkt. Żeby się poznać i żeby pewne rzeczy zauważyć, to trzeba ze sobą rozmawiać. Rozmowa. Poznanie to jedno, ale jeszcze trzeba zaakceptować. Ja widzę, że czasem bardzo trudno zaakceptować mi tą inność mojego męża, pomimo że ją znam, ale jednak mimo wszystko ta inność, no, jest czasami trudna do zaakceptowania. I tutaj też pomaga często rozmowa, ponieważ jeżeli ta inność jest umotywowana w jakiś sposób, jeżeli ja wiem, co leży u jej podstaw, dlaczego Marek właśnie w taki, a nie inny sposób podszedł do danej rzeczy, do danego działania, do danego problemu, to też jest mi łatwiej to zaakceptować. Czyli bardzo dużą rolę w naszych rozwiązywaniu konfliktów odgrywa właśnie ta rozmowa.
Jak Renia dotknęła rozmowy, no to takimi dwoma ważnymi elementami rozmowy jest mówienie i słuchanie. Zacznę może od słuchania. Słuchanie to nie jest tylko słuchanie wypowiadanych słów, bo to jest jakby gdzieś około 10% tego, co my realizujemy przez wypowiedź i to maksymalnie 10%. Natomiast cała reszta, czyli ten komunikat pozawerbalny, mimika ciała, wzrok, gestykulacja, to jest to, czym też mówimy. Jeżeli uczymy się tego słuchać, to automatycznie jesteśmy w stanie wsłuchać się w tą drugą osobę, nie tylko w słowa, które zostały do nas wypowiedziane. Z kolei mówienie też powinno zawierać, i przynajmniej my staramy się, żeby w naszych rozmowach pojawiały się informacje dotyczące uczuć i potrzeb. Zapewne wspominaliśmy wcześniej w innym z odcinków, że uczucia nie są czymś złym, one po prostu nam towarzyszą. Natomiast jeżeli my ich nie nazywamy, zwłaszcza uczuć trudnych, to one będą determinować nasze zachowania.
Uczucia z kolei generowane są przez potrzeby. No i jeżeli mamy potrzeby zaspokojone, no to mamy i uczucia przyjemne. Jeżeli te potrzeby są niezaspokojone, to uczucia pojawiają się trudne. A więc tak jak rozmawiamy o uczuciach i potrzebach, tak właśnie rozmawiamy też i o konfliktach, bo konflikt jest tematem do rozmowy. Staramy się go postawić przed sobą i podejść do niego bardziej na chłodno. Czasami z początku jest to trudne, kiedy emocje nam w tym przeszkadzają, ale przychodzi ten moment, kiedy możemy spokojnie wrócić do tematu, porozmawiać i no właśnie, przychodzi ten moment, kiedy możemy zaplanować, że, czy inaczej ustrzec się przed kolejnym konfliktem w tej sytuacji.
Tak, Marek tutaj powiedział słuchanie. Słuchanie, czyli zauważmy następny jakby element tego naszego rozwiązywania konfliktów, to znowu rozmowa, <laughs> bo to słuchanie też może bardzo różnie wyglądać. Żeby dobrze usłyszeć tą drugą osobę, to wiadomo, że jest też potrzebne takie nasze nastawienie się na to słuchanie. A ja tutaj chciałam takie porównanie przytoczyć, jak to Pan Bóg obdarował nas doskonale do tej umiejętności słuchania i mówienia, ponieważ obdarował nas dwojgiem uszu i jednymi ustami. Czyli gdybyśmy tak się temu dobrze przyjrzeli i przemyśleli, to zauważymy, że powinniśmy dwa razy więcej słuchać, aniżeli mówić. Czyli jak gdyby więcej się wsłuchiwać w tą drugą osobę, w to, co ta druga osoba chce nam przekazać, co chce nam powiedzieć, dwa razy więcej słuchać niż mówić. Czy zawsze u nas tak jest? Bywa różnie.
Turenia powiedziała, że dwoje uszu, ale tak jak już wcześniej mówiliśmy, oczy też bardzo ważną rolę odgrywają w tym słuchaniu. No, nasze dzieci kiedyś użyły takiego, jedno z naszych dzieci użyło takiego stwierdzenia: słuchaj mnie, ale tak oczami. A więc właśnie to, co Renia mówiła, całą uwagę jakby skup na mnie, bo ja teraz do ciebie chcę coś powiedzieć. Moi drodzy, no ale rozmowa to nie jest tylko poznanie konfliktu, bo konflikt jest, który pojawił się, jest do rozwiązania, czyli trzeba w ramach tego konfliktu znaleźć jakieś konkretne rozwiązanie. Bywa tak, że moje rozwiązywanie będzie w moją stronę szło, Reni rozwiązywanie w jej stronę, a my musimy znaleźć trzecie rozwiązanie, które będzie satysfakcjonujące i dla mnie, i dla Reni.
I to się nazywa kompromis. Kompromis, czyli osiągnięcie takiej płaszczyzny porozumienia, w której obydwoje jesteśmy zadowoleni, bo mówiąc językiem graczy, każde z nas coś ugrało w tym konflikcie, ale jednocześnie też mamy świadomość, że każde z nas coś poświęciło w ramach tego konfliktu. I tu pojawia się ważny element jak dobra wola obu stron. Obydwoje musimy chcieć tego porozumienia.
Tak, nie tylko chcieć porozumienia, ale jeżeli szukamy jakiejś drogi wyjścia, to bardzo często wymaga to ode mnie zrezygnowania z czegoś, do czego tak naprawdę zmierzam. Tak? Nie zawsze musi to być te 100% tego, co ja chcę. Dlaczego? Dlatego, żeby znaleźć wspólne rozwiązanie. Bo jeśli ja się uprę, że musi być tak, jak ja chcę, no to trudno będzie odnaleźć to rozwiązanie. Natomiast jeżeli ja powiem, dobrze, to ja może zrezygnuję trochę z tego, Marek też przyzna, dobrze, ja zrezygnuję trochę z tego, albo spróbujmy to zrobić jeszcze inaczej, tak? Spróbujmy jeszcze coś innego znaleźć, na co oboje z nas, że tak powiem, zaaprobujemy, no to wtedy ten konflikt uda się jakoś rozwiązać, pokonać.
No, wyobraźmy sobie taką sytuację, że wchodzimy do salonu samochodowego, chcemy kupić nasz wymarzony wspólny samochód.
Tak, możliwości, że tak powiem, są nieograniczone, jeśli chodzi o taką stronę finansową, więc możemy wybierać, co chcemy. No i teraz tak, gdyby myślę, że słuchają nas i panowie, i panie, gdyby tak zapytać panie, na co zwróciłybyście uwagę? Bardzo często w takich sytuacjach, kiedy rozmawiamy na przykład z małżeństwami w poradni, to słyszymy, że na kolor. Natomiast na co uwagę zwróciliby panowie?
No jeżeli chodzi o nas, to o panów, to myślę, że najważniejsze to jest, co jest pod maską. Ile tam koni drzemie, który można wyzwolić.
Czyli rozumiem, jaki jest ten kolor silnika, tak? <laughs>
Oczywiście nie chodzi o kolor, chodzi o moc silnika, o oszczędność jazdy, a więc wiele czynników, ewentualnie na szybkość jazdy też. No, już panowie mają swoje priorytety.
I stąd, słuchajcie, jeżeli zwracamy uwagę na inne rzeczy, to mamy szansę kupić coś, co się nam będzie i podobało w tym zewnętrznym takim wyglądzie, ale i coś, co będzie świetnie działało. Czyli te różnice, to patrzenie w różny sposób, to, co czasami właśnie prowadzi do konfliktów, tak naprawdę jest czymś dobrym, wspaniałym, ponieważ dzięki temu patrzymy na świat z różnych stron i możemy się tego patrzenia uczyć od tej drugiej osoby. Możemy również jej przekazywać swój sposób patrzenia na tą daną sprawę, na ten konflikt, na tą sytuację, która nas w jakiś sposób poróżniła.
No i jednocześnie to, że jesteśmy inni, to pozwala nam osiągnąć i więcej, i dużo lepsze rzeczy. No właśnie przez to, że możemy z dwóch stron spojrzeć na daną kwestię.
I tego Wam życzymy.
Tego, żebyście mogli sami spojrzeć na wasze relacje, na wasze konflikty, które pojawiają się i tak zachęcamy do tego, jeżeli niedawno przeżywaliście jakąś trudną sytuację w waszym małżeństwie, która was w jakiś sposób poróżniła, wróćcie do tego, porozmawiajcie o tym, opowiedzcie, co przeżywaliście w czasie tej sytuacji, zastanówcie się, jak można by było inaczej, być może uda się wypracować jakieś rozwiązanie, które w przyszłości zastosujecie.